Hej kochani, witam Was serdecznie na moim kanale i dziś zapraszam Was na kolejny haul z lumpeksu. Jeżeli jesteście ciekawi i chcecie zobaczyć, co udało mi się upolować w lumpeksie, to ja Was serdecznie zapraszam do oglądania. Jak możecie zobaczyć, trochę tych rzeczy po 2 zł mam, dlatego zaczynamy. I pierwsza rzecz to cardigan w kolorze różowym z firmy Reserved. Ja sobie przyszykowałam wieszak, więc będę te ubrania pokazywać na wieszakach. I pierwsza rzecz prezentuje się w ten sposób. Jest to luźny, długi cardigan. Nie posiada żadnych kieszeni ani zapięcia paska, nic. Zwykły, luźny sweter. Bardzo fajny, powiem Wam, że ja lubię takie swetry i na pewno się przyda, żeby nawet wyskoczyć na jakieś szybkie zakupy w jakieś chłodniejsze dni. I kolejna rzecz to sweter. Sweter z firmy House w rozmiarze XS, jednak wypada on większy. Jeżeli chodzi o ten sweter, jest naprawdę bardzo ładny. Przede wszystkim gruby i ciepły, miły w dotyku. Rękawy tutaj ma delikatnie podszyte. Bardzo, bardzo mi się spodobał. Za 2 zł stwierdziłam, że wezmę go i na pewno się przyda na chłodne dni. Chociaż powiem Wam, że ja osobiście za swetrami nie przepadam, mam ich bardzo mało w swojej szafie, ale ten naprawdę mi się spodobał. Ma prześliczny, jasno-różowy kolor. Taki fajny sweter za 2 zł. I kolejna rzecz to spodnie dresowe w kolorze jasno-różowym. Zwykłe, proste dresy. W pasie mają gumkę, z tyłu mają dwie kieszenie. Co mi się spodobało w tych spodniach? Bardzo fajne cekiny, które zmieniają kolor przy kieszeniach. Są beżowe i zmieniają się na taki fajny, złoty kolor. Bardzo fajne spodnie dresowe. Zwykłe, proste spodnie. I kolejna rzecz to kolejny cardigan, tym razem w kolorze czarnym.
I wygląda on w ten sposób. Zwykły, prosty sweter. Ten jest już cieńszy. Z boku, z jednej i z drugiej strony na dole takie małe kieszonki. Nie jest on długi, sięga maksymalnie za pupę. Wygląda naprawdę bardzo fajnie. I kolejna rzecz to koszula. Koszula z firmy C&A w rozmiarze L. Jak wiecie, ja bardzo lubię koszule. Mam ich sporo w swojej szafie. I koszula prezentuje się w ten sposób. Z przodu dwie kieszonki i guziczki, długi rękaw zapinany na guziczek, delikatnie przedłużana. Tutaj mamy jeszcze dodatkowo taką gumeczkę. Bardzo, bardzo fajna koszula. Powiem Wam, że z wyglądu wygląda jak jeansowa, jednak jest ona materiałowa. Bardzo fajna koszula. I kolejna rzecz to bluzka. Bluzka jest ze sklepu C&A w rozmiarze L i wygląda ona w ten sposób. Długie czarne rękawy, tył ma nieco dłuższy, natomiast cały przód jest to taka fajna, miła ekoskóra. Bardzo fajna bluzka, bardzo mi się spodobała, dlatego ją kupiłam. Myślę, że naprawdę będzie fajnie wyglądać. I kolejna rzecz to kolejna koszula. Koszula jest z firmy Janina i co Wam powiem, to ma naprawdę bardzo fajny materiał i jest naprawdę biała. Jest na mnie troszeczkę luźna, ale mi to nie przeszkadza. Z przodu jest zapinana na guziczki, mały dekolt, zapinana na jeden guziczek z długim rękawem. Bardzo mi się ta koszula spodobała i powiem Wam, że naprawdę ma bardzo fajny materiał. I tak ona się prezentuje. I kolejna rzecz to kolejna koszula w kolorze białym. Nie mam tutaj metki, ponieważ jest ucięta.
I wygląda ona w ten sposób. Przepiękna biała koszula, zapinana po całości na guziki z długim rękawem, zapinanym na dwa guziczki, delikatnie dłuższa i z przodu ma takie fajne przeszycia. Bardzo fajna koszula, bardzo ładnie naprawdę wygląda. Powiem Wam, że szukałam takiej koszuli do czarnych leginsów, dlatego jak ją zobaczyłam, to stwierdziłam, że biorę. Naprawdę bardzo fajnie wygląda. Ta koszula jest delikatnie cienka i delikatnie prześwituje, ale naprawdę wygląda bardzo fajnie. Jak za 2 zł uważam, że jest naprawdę super. I kolejna rzecz to kolejna koszula, która również nie posiada metki. I też jest ona w takim rozmiarze L, małym XL i wygląda w ten sposób. Cienka, fajna koszula, rękawek 3/4 zapinany na guziczek, z przodu ma guziczki, delikatny dekolt, dłuższa nieco, bardzo fajny materiał, bardzo cienki i lekki i myślę, że nie będzie problemu z jej prasowaniem, bo w ogóle nie jest pognieciona, jak możecie zobaczyć, więc będzie ją się naprawdę bardzo fajnie nosiło. Jak za cenę 2 zł naprawdę uważam, że jest świetna. I kolejna rzecz to zwykła biała bluzka w rozmiarze takim L, a nawet powiedziałabym XL. Zwykła biała z rękawem 3/4. Powiem Wam, że ja lubię takie bluzki, bardzo fajna, bardzo fajnie wygląda do jeansów za cenę 2 zł, więc stwierdziłam, że ją wezmę. I kolejna rzecz, ostatnia, to zwykła biała bluzka w rozmiarze L i powiem Wam, że ta bluzka posiadała metkę i wygląda w ten sposób. Zwykła biała bluzka z kwiatuszkami. Bardzo fajny, przyjemny materiał.
W dzisiejszym haulu to już wszystkie rzeczy, które miałam Wam do pokazania. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa pa!